Witajcie! Skażone mody, smocze klucze, skarbce. To wszystko się wiąże ze sobą, ponieważ aby zdobyć taki mod, czyli skażony mod, potrzebujecie znaleźć skarbiec. Aby otworzyć skarbiec, potrzebujecie smoczego klucza. Proste i banalne, ale jeśli jesteś początkującym graczem, możesz nie wiedzieć o tym wszystkim. Ale już za chwilę, za momencik, wszystko będzie jasne. Czym są skażone mody? Oferują one wzmocnienie większe niż standardowe mody, ale kosztem obniżenia jakiegoś parametru. Coś za coś, aczkolwiek wzmocnienie jest większe niż to, co zostanie zmniejszone. Ponadto są one niezbędne do tworzenia najsilniejszych i najciekawszych buildów, więc dobrze by było posiadać je wszystkie, a przynajmniej najważniejszą ich część w swoim arsenale. Wszystkich modów skażonych jest dwadzieścia cztery, a ich wykorzystanie zależy oczywiście od waszej pomysłowości lub ewentualnie od znalezienia i skopiowania dobrego buildu, na przykład ze strony Warframe. Pierwszym krokiem jest odblokowanie deimos, co nie powinno sprawić wielkich trudności. W tym przypadku wystarczą dwa pierwsze węzły z misjami Uprowadzenie oraz Eksterminacja, na których to spokojnie możecie chodzić na skarbce. E, uwaga, nie mylić tych skarbców ze skarbcami izolacyjnymi znajdującymi się na dryfie Kampionu. E, to są całkowicie dwie różne rzeczy. Kolejny krok to zdobycie schematów na smocze klucze. W tym celu musicie się udać do dojo klanowego i przenieść się do laboratorium orokin. Tutaj podejść do odpowiedniej konsoli i zakupić cztery schematy. Następnie w warsztacie na orbiterze przystąpić do produkcji tych kluczy. W tym momencie musicie podjąć pierwszą decyzję, czy wyprodukujecie po kilka egzemplarzy tych kluczy, czy też tylko po jednym. Wbrew pozorom ma to znaczenie. Do tego zagadnienia wrócimy, jak już wyjaśnię, na czym polega otwieranie skarbców. Kolejnym krokiem jest umieszczenie wyprodukowanych kluczy w kółku ekwipunku. I tu pojawia się haczyk, a właściwie dwa. Nie masz pojęcia, jaki klucz będzie potrzebny do otwarcia skarbca. Więc musisz na misję wziąć wszystkie cztery. Niestety każdy z tych kluczy, gdy jest umieszczony w ekwipunku, powoduje spore osłabienie. Krwawiący klucz zmniejsza poziom życia o siedemdziesiąt pięć procent. Niszczejący klucz zmniejsza tarczę o siedemdziesiąt pięć procent. Wygaszony klucz zmniejsza ilość zadawanych przeciwnikom obrażeń też o siedemdziesiąt pięć procent, a z kolei kulejący klucz zmniejsza prędkość poruszania się o połowę.
Jeśli na otwieranie skarbców idzie ze znajomymi, to każdy bierze po jednym kluczu. Jeżeli idzie was czworo, dopasowuje sobie do, nie, do tego klucza Warframe'a i większego problemu być nie powinno. Gorzej jednak jest w sytuacji, gdy zamierzasz iść na misję samotnie. No cóż, wtedy nie masz wyboru i wszystkie cztery klucze musisz wziąć ze sobą i borykać się z tymi czterema osłabieniami. W takim przypadku wypadałoby wybrać się na misję Warframe'em, który poradzi sobie z tymi niedogodnościami związanymi z kluczami. Jeśli jesteś początkującym graczem i nie posiadasz zbyt wielu Warframe'ów, to polecam iść Rhino, schematy do którego są do wyfarmienia na bossie Szakal. Jeśli wrzucicie mu mody na pancerz i siłę umiejętności, to dzięki jego umiejętności żelaznej skóry problem z życiem i tarczami nie będzie istotny. Z kolei jego ryk trochę zrekompensuje stratę związaną z debuffem zmniejszającym obrażenia wrogom. Zresztą zawsze możecie użyć jego tąpnięcia, aby zyskać czas na ubicie bezradnych przeciwników. Pozostaje problem z poruszaniem się. Na szczęście kara do prędkości nie dotyczy manewrów, więc wystarczy poruszać się skokami balistycznymi. W ten oto przykładowy sposób problemy związane z noszeniem kluczy nie mają dużego znaczenia. Gracze bardziej zaawansowani a nie powinni mieć jakichkolwiek problemów związanych z noszeniem kluczy, tym bardziej, że w ostateczności zawsze mogą skorzystać z operatora, o ile stworzyli w miarę dobrego ampa. W takim przypadku można poruszać się po mapie tylko i wyłącznie operatorem do momentu znalezienia drzwi, a zabijać wrogów ampem, bo wszystkie debuffy nie dotyczą operatora i jego broni. Klucze mamy. Teraz pora na znalezienie drzwi, na których możemy je użyć. Drzwi do skarbca wyglądają tak. Teraz trzeba udać się na misję na Deimosie, najlepiej na eksterminację, no i rozpocząć poszukiwania tychże drzwi. Pomocna będzie znajomość rozmieszczenia pomieszczeń, czyli im więcej razy będziecie na misjach w tym obszarze, to tym będzie łatwiej. Ponadto warto sobie odpalić mapę na pełny ekran. Teoretycznie skarbiec powinien być na sto procent, więc wszystko jest tylko kwestią przeszukania dokładnie każdego miejsca, w którym mogą znajdować się drzwi do skarbca. Jeśli posiadasz wsparcie wzrok orokin, możesz je użyć, ponieważ jeśli skarbiec znajdzie się w zasięgu działania tego wsparcia, zostanie on oznaczony. Po odnalezieniu drzwi wystarczy podejść i po użyciu akcji, o ile posiada się odpowiedni klucz w ekwipunku, drzwi zostaną otwarte i w środku znajdziecie skażony mod. Ale dopiero po zakończeniu misji poznacie, jaki mod znaleźliście. Wszystkie mody mają taką samą szansę na odnalezienie, więc od losu zależy, co udało wam się znaleźć, co wam wypadło. <laughs> Ale teraz warto wspomnieć o trzech istotnych sprawach związanych z otwarciem skarbca i zdobyciem jego zawartości. Pierwsza. Klucz użyty do otwarcia zostaje zużyty. Jeżeli wyprodukowaliście tylko jeden egzemplarz, to znika on z kółka sprzętu, co oznacza, że zniknie także debuff z nim związany.
To jest spory plus. <laughs> Minusem oczywiście takiego podejścia, że wyprodukujecie jedną sztukę, jest to, że po powrocie z misji koniecznie musicie wyprodukować ponownie zużyty klucz i ponownie umieścić go w ekwipunku. Jeżeli macie problemy z pamięcią, to odradzam posiadanie tylko po jednym egzemplarzu. E, dlatego też wcześniej wspomniałem, że musicie zdecydować, czy stworzycie po jednym kluczu, czy też wiele sztuk na zapas. Druga rzecz, jaka się wydarzy, to osoba, która podniesie skażony mod, otrzyma losowe osłabienie. Takie, jakie niesie ze sobą noszenie jednego z kluczy. Więc może to zmniejszyć wam poziom życia, tarcz, zadawanych obrażeń, czy też spowolnić. Sumuje się to ze słabościami wynikającymi z noszeniem kluczy, więc na przykład jeżeli posiadasz klucz kulejący i ledwo się poruszasz, ponieważ nie potrafisz robić skoków balistycznych, no to jeśli trafi ci się debuff spowalniający, no to cóż, będziesz chodził tak wolno, że dowleczenie się do wyjścia zajmie tobie wieczność. Trzecia rzecz, która ma związek z otwarciem skarbca, to pojawienie się skażonych wrogów, którzy będą ciebie atakowali. Są oni trochę potężniejsi niż przeciwnicy, z którymi na tej misji miałeś do czynienia do tej pory. Więc jeśli nie wypełniłeś założeń misji, to możesz mieć problem z ich ubiciem. To oczywiście jest tylko kwestia potęgi broni, której używasz. Jeśli jesteś nowicjuszem w tej grze, to może być to dla ciebie spory problem, bo w innym przypadku to, że się zmienili przeciwnicy, tak naprawdę nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. Ale na wszelki wypadek warto na tę misję wziąć najlepsze bronie, które się posiada. Jeżeli masz pytanie dotyczące jakiego typu obrażenia byłyby najlepsze, to pomimo wystąpienia aż trzech różnych frakcji przeciwników, w tym przypadku najlepiej będą spisywały się obrażenia wirusowe. To by było wszystko na temat otwierania skarbców i zdobywania skażonych modów. Ale mam jeszcze jedną uwagę. Gdy już zakończysz chodzenie po te mody, koniecznie z kółka ekwipunku wyjmij smocze klucze, bo łatwo o tym zapomnieć i pójść na zwykłą misję ze smoczymi kluczami. Podpowiem wam, zdarzyło mi się to nieraz. <laughs> I tu można mieć spore zdziwienie, dlaczego kuźwa idzie tak słabo i to chodzenie jest takie niemrawe. <laughs> Także starajcie się nie zapominać po misjach, wyjmować te klucze, pozbyć się ich i po prostu nie mieć problemów związanych z tym, że ograniczają was jakieś dziwne debuffy. <laughs> Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.